Rozpoczynamy kilka dni, w których będziemy chcieli dotknąć najważniejszego tematu w relacji z Panem Bogiem, a mianowicie rozeznawania duchowego, które jest szkołą wyboru. I kochani, to jest cudowne, że pierwszego dnia już Słowo Boże dotyka istoty rzeczy. Dlatego, że pozwólcie, że skoncentruję się na pierwszym czytaniu dzisiejszej liturgii, bo to jest jeden z najświętszych tekstów dotyczących rozeznawania duchowego. Pan Bóg objawia się na drodze życia człowieka pośród spraw codziennych na naszej drodze życia. I tego doświadczył Mojżesz. Ten tekst pokazuje doświadczenie, którym Bóg zaprasza człowieka o konkretnym imieniu, w konkretnych okolicznościach, na konkretnej drodze życia do rozeznawania i do dokonania wyboru, podjęcia decyzji. I zwróćcie uwagę, że Pan Bóg nie tylko szuka z człowiekiem, z Mojżeszem, z tobą, ze mną spotkania, ale pozwala nam się poznać. I to jest święte, to jest piękne. To jest to główne zaproszenie. Nie tylko mnie spotkaj, ale jakby powiedział Ignacy Loyola, poznaj mnie, posmakuj mnie. Widzicie, jaką to od razu otwiera przestrzeń w relacji? To jest od razu zaproszenie do miłości. Smakuj mnie, poznaj mnie, doświadcz. I dlatego Bóg przychodzi do Mojżesza i nie martw się. Jeżeli twój moment drogi życia, w którym teraz jesteś, nie jest taki piękny, jak ja tu opowiadam, to jest dobrze, bo tak samo było w sytuacji Mojżesza.
To jest człowiek, który w tym momencie jest w jakimś ogromnym zgnębieniu życiowym. Kolejny raz uciekł, kolejny raz pracuje nie na swoim, nie na siebie, kolejny raz czuje się poniżany, wykorzystywany, niedoceniany i bardzo samotny. Bardzo samotny w tych wszystkich doświadczeniach. Jakby obok i tych, i tamtych, nie przynależący do żadnych do końca. Szukający siebie, pragnący odzyskać wreszcie siebie. I to się dokona, ale w relacji z Panem Bogiem. I kochani, do takiego człowieka, widzicie, że wcale nie w uprzywilejowanych okolicznościach przychodzi, no właśnie kto? Przychodzi miłość i łaska, która poszukuje relacji. Ale spotkanie to wymaga zejścia z utartych szlaków. Dlatego Bóg daje pewien znak, który zaprasza Mojżesza, tak jak nas, kiedy rozeznajemy, żeby zejść nieco z utartego szlaku. Daje znak płonącego krzewu. I w płomieniu ognia ze środka krzewu dokonuje się coś najbardziej wartościowego, cennego. Bo najważniejszy jest nie płonący krzew, nie znak, nie ogień, ale najważniejsze jest mówienie Boga z tego momentu, z tego znaku, z wnętrza tego, co spotykasz. I kochani, tak jest w naszym życiu, że często musimy przeczytać to, co niosą znaki, to, co niesie znak, który spotykasz na twojej drodze. I tak możesz przeczytać dopiero relację, przeczytać Boga mówiącego wszystkim, ale są też momenty i znaki szczególne.
I kochani, zobaczcie, jak bardzo Mojżesz właśnie tym doświadczeniem pozwala zaprosić się do podejścia bliżej. Relacja wymaga podejścia bliżej. Podejdę, żeby się przyjrzeć. Czy ty podchodzisz ku Bogu, czytając znaki twojej codzienności stawiane tuż przy twojej drodze życia, żeby się przyjrzeć? Są takie przepiękne formy modlitwy, typu ostatni akord danego dnia, modlitwa, która czyta znaki tego dnia. Rachunek sumienia, który jest po to dany, żeby przeczytać te znaki, nie przegapić, żeby odczytać to mówienie Boga ze środka, z wnętrza, tego, co cię spotyka, tego, na co ty natrafiasz, czym Bóg chce mówić, bo Bóg mówi pośrodku samotności naszego życia. Z pośrodku zaczyna mówić Bóg zawsze. I to słowo Jego to jest najcenniejsze, co możemy spotkać, co nas może spotkać. Dlatego Mojżesz daje się zaprosić bliżej i wtedy zaczyna słyszeć co? Swoją tożsamość zaczyna rozpoznawać. I słyszy Mojżeszu, Mojżeszu, czyli coś kluczowego dla jego tożsamości, o której w dalekim kraju Madianitów on o tym zapomniał, że został wydobyty, że jego życie od początku jest ocalane przez miłość. I ta miłość dalej szuka relacji. I w tej relacji jest coraz bliższa, szuka relacji coraz intymniejszej, szuka w tej relacji konkretu. Nie Mojżesz, ta miłość, która go szuka. Ta osoba, której on do końca nie rozpoznaje, jeszcze nie zna, ale dostaje zaproszenie do poznawania się nawzajem. I tutaj pada bardzo ciekawy komunikat. Nie zbliżaj się tu. Dlaczego? Dlaczego Mojżesz ma się nie zbliżać? Kochani, bo droga do takiego miejsca intymnego w relacji To są etapy. To się wydarzy w czasie. Na razie Pan Bóg mu pokazuje, gdzie mogą się spotkać, gdzie mogą się odnaleźć. Ale droga do tego to będą etapy. Nie zbliżaj się, tu zdejm sandały. Bo to jest, kochani, taka bliskość w relacji, jakiej możemy doświadczyć na przykład w poznawaniu się kobiety i mężczyzny. Oni wiedzą, do jakiej intymności mogą dotrzeć, ale tą intymność trzeba zdobyć etapami, przejść pewną drogę miłowania, żeby tam się znaleźć. I taką relację, taką drogę pokazuje Mojżeszowi Bóg. To jest ziemia święta, taka bliskość, taki moment relacji, do którego ja cię zaproszę, to jest najświętsze, co cię może spotkać. Najgłębsze dosmakowania, czego możesz doświadczyć. I zobaczcie, że wtedy w ogóle odkrywa się niesamowita przestrzeń też w ich wzajemnym przyjmowaniu siebie. I tak będzie w twojej relacji z Bogiem. Jeśli zaczniesz czytać znaki, które On już postawił na twojej drodze. Jeśli tylko trochę zszedłeś z utartych szlaków. Jeśli jesteś w stanie popatrzeć trochę bardziej w szerszej perspektywie. I zobaczcie, że od razu Bóg mówi, jak widzi twoje cierpienie. Dość się napatrzyłem na udrękę. Nasłuchałem się narzekań. Znam uciemiężenie. Znam. I dość. I teraz ja będę działał, żeby wyprowadzić. Ja przejmę inicjatywę, żeby ocalić. No i zaczyna mówić o sobie jeszcze bardziej, objawia swoje imię, czyli swoją tożsamość, intymność, którą nosi. Zaprasza do jeszcze czegoś głębszego. I kochani, tak będzie prowadził Bóg. Szkoła rozeznania. Widzicie, jak Mojżesz rozeznaje, z kim ma do czynienia. Kto przychodzi do jego życia, co to jest za zaproszenie. I początkiem drogi rozeznania, początkiem drogi dokonywania wyboru jest odnalezienie się w relacji.
Odnalezienie się w relacji z Nim, z tym, który jest zawsze. W każdym odrzuceniu, w każdym osamotnieniu, w każdym momencie drogi jestem, który jestem. Dodać możemy przy Tobie. I On, Jego też można rozpoznawać po owocach. Gdzie doprowadzi? Tam, gdzie jest mleko i miód. Czyli tam, gdzie jest mleko, czyli karmienie, odżywianie, i tam, gdzie jest miód, czyli smakowanie słodyczy, rozkoszy pewnej, wytchnienie. To tam prowadzi On. To jest owoc, który go zawsze odsłoni, pokaże. Więc kochani, dzisiaj chcę was zostawić w tym doświadczeniu relacji, bo to nie jest doświadczenie zarezerwowane dla Mojżesza. To jest doświadczenie, którym Pan Bóg chce podzielić się z tobą. Po to, jak mówi ten tekst, zstąpił i za chwilę zstąpi i nieustannie będzie zstępował na twoje życie, na twój moment drogi. Czytajmy znaki. Nie przegapiajmy zaproszeń miłości. I w tym Ignacy podpowiada niesamowitą postawę wewnętrzną, Ignacy Loyola, uważność. Rozpocznijmy od czytania relacji i narzędziem ku temu niech będzie rozwijana w naszych sercach uważność.